Silnik Mercedes O M trzysta sześćdziesiąt sześć L A z kombajnu claas Lexion czterysta dwadzieścia. Niemiec płakał, jak sprzedawał ze szczęścia, a handlarz też myślę, że jak sprzedawał, to wiedział, co robi. Tutaj widzimy już jakąś uszczelkę, kto wie, czy ktoś tu wcześniej czegoś nie robił, bo tutaj jest i silikon. Nie, fabrycznie raczej się na silikony nie składa. Witam serdecznie z warsztatu firmy Korbanek w Tarnowie pod Górem, z warsztatu, z którego jeszcze nie mieliśmy okazji nadawać żadnego filmu. Warsztat, jeden z pierwszych właściwie warsztatów firmy, gdzie tu zaczynaliśmy historię. Historycznie, no oczywiście nie od tych ciągników zaczynaliśmy, ale tutaj tak jeszcze stoi ciągnik, który też przy wolnej chwili będziemy tutaj naprawiać. Jest taki pomysł, żeby go troszeczkę odnowić, odświeżyć, uruchomić, bo w tej chwili troszeczkę jest zaniedbany, ale kiedyś na jakichś tam targach nawet go uruchamialiśmy i robił, że tak powiem, furorę. No ale to tylko jako tło do naszego głównego tematu. Silnik Mercedes O M trzysta sześćdziesiąt sześć L A z kombajnu claas Lexion czterysta dwadzieścia z roku produkcji kombajnu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy, czyli dosyć już wiekowy kombajn, bo to dwadzieścia dwa lata, to nawet jak na amerykańskie standardy dorosły. Przebieg, wierząc zapisom w liczniku, bo tutaj no teraz możemy się tylko opierać na, na wieżę, to jest około dwa i pół tysiąca godzin przepracowanych, aczkolwiek kombajn klient użytkuje od trzeci sezon, właściwie w tym roku chciał trzy, no, przepracować. Niestety, niestety wygląda na to, że serce maszyny pękło. Tak jak widać, dosłownie pękło, no bo jeżeli uznać, że silnik to jest serce maszyny mechanicznej, a kombajn to maszyna mechaniczna, no to mamy pęknięte serce i dosyć mocno i tu już w zasadzie żadna operacja się nie uda. Prawdopodobnie skończy się tym, że trzeba będzie wymienić kompletny silnik, a przynajmniej dół silnika, tak zwany krótki silnik, no bo widzimy dosyć spore uszkodzenia, czyli na szóstym cylindrze korbowód w dwóch częściach. Tutaj niestety nam się troszeczkę powy-, widać urwany korbowodzik, tłok stoi i teraz tam wygląda, jakby był przytarty tłok na cylindrze, tak to przynajmniej wygląda. I faktycznie ten tłok się zatrzymał i być może to była powód, no tutaj pęknięcia, no bo jakiejś innej tutaj przyczyny nie ma. Dlaczego pękają korbowody? No, czasami się zdarza tak, że dostaje się woda nam na górę. No i wtedy przy próbie uruchomienia no szczeli, czasami też wygnie się najpierw, a potem niestety się skończy. Czasami jest też tak, ale tam widzimy faktycznie, że nie wiem, czy to będzie widać, bo nie do końca jeszcze go tutaj rozebraliśmy, szczerze mówiąc, że tutaj tak jakby były jakieś przebarwienia z boku na cylindrze, no i, i tam może coś tam będzie jeszcze więcej widać, to tak, no i, i chyba faktycznie tłok stanął i się urwał po prostu korbowód. Korbowód to nie jest tutaj jakiś silnik masywny, to nie jest duży silnik. Właściwie można powiedzieć też silniczek, jak to klient stwierdził, no mniejszy niż w Bizonie. No, że delikatny, a korbowody to jak w osobówce. To są słowa właściciela kombajnu. Taki troszeczkę zawiedziony tutaj jakby konstrukcją silnika. No i widzimy, no wywijało się, tak? Tutaj mamy pękniętą też pokrywę chłodniczki. Tam pod spodem jest chłodniczka oleju. Tutaj jest no i, i płaszcz wodny. No i to, to wszystko tutaj jest rozwalone. Rozwaliło się też w zasadzie obudowa koła zamachowego. Się rozglądam, gdzie ona jest. Bo tutaj tak na szybko dzisiaj. Dzisiaj rano ten silnik jeszcze był w kombajnie. Yy, mamy godzinę tam dwudziestą z małym haczykiem. No i silnik już jest częściowo rozebrany. Czyli pojechaliśmy, wymontowaliśmy silnik z kombajnu. Przywieźliśmy. Został przywieziony do Tarnowa. O, tu widać pęknięty. Czyli ten pęknięty korbowód spowodował, tutaj jest montowany rozrusznik, uderzenie w rozrusznik, pęknięcie też obudowy koła zamachowego. No i dzisiaj tutaj to rozebraliśmy, tak skończyliśmy to mniej więcej o godzinie dziewiętnastej. Teraz jest chwila czasu, żeby tutaj to obejrzeć i, i sfilmować efekt, co tu się wywijało. Wałek rozrządu do wymiany. No, w zasadzie najlepszym rozwiązaniem byłoby chyba kompletny silnik, ale mówię byłoby, ponieważ silnik jest starszej generacji, dostawca, taka dość znana niemiecka firma, która współpracowała z firmą claas i dostarczała też nam silniki, na przykład po naprawie, albo też silniki nowe, jeżeli były potrzebne do kombajnów, ale tak jak w tym przypadku na przykład by można też jakiś regenerowany kupić. No to na nasze zapytanie o taki silnik odpowiedziała, że niestety silników produkowanych przed dwa tysiące drugim rokiem No to już nie mają w swojej ofercie, tylko nowsze. No i tutaj pozostaje wariant, że będziemy silnik składać z części, czyli trzeba będzie kupić prawdopodobnie blok, wał, korbowody, no i te wszystkie inne rzeczy, tego tutaj rozebrać, dokładnie sprawdzić. Trochę tu na panewkach widać już też ślady zużycia, nieduże, ale są. Wał prawdopodobnie, no tutaj też jest ryzyko, że coś się mogło wydarzyć z wałem, więc trzeba będzie wał wymontować i dokładnie sprawdzić, czy jest prosty. Jeżeli jest prosty, to wystarczy pewnie go wyszlifować i będzie ok. No ale to też ciężko powiedzieć. Pompa wody. Teraz tak nie słychać, ale jeszcze jak było koło. No ale gdzieś tutaj jakieś odgłosy są, że to już też tutaj ta pompa wody ma pomału dosyć. Więc też by trzeba ją nową. No wiadomo, pompa oleju nowa, pompa wtryskowa i wtryskiwacze obowiązkowo trzeba by sprawdzić. Kiedyś ktoś tam pod, w komentarzach pod filmem, jak był omawiany troszeczkę starszy model silnika, bo, bo, bo też seria trzysta sześćdziesiąt sześć, tylko to był tam od Megi akurat silniczek, który notabene według opinii użytkownika po naprawie i tam drobnej korekcie ustawień pompy wtryskowej zużywa znacznie mniej paliwa, silnik jest mocniejszy, czuć ducha. No i to ktoś tam w komentarzach, że takie rozwiązanie archaiczne, czyli ten sznur łojowy jako uszczelniacz wału korbowego z tyłu, no a tutaj to jest zupełnie widać normalnie, nawet w nowszym silniku. Ten tam był chyba z dziewięćdziesiątego siódmego czy szóstego roku silnik, a ten jest z dziewięćdziesiątego ósmego, ale już mówię, troszeczkę inny model, inna wersja do zabudowy w kombajnie Lexion. No i też ten sznurek łojowy występuje. Tutaj rozrusznik też gdzieś tutaj dostał, mówiąc brzydko i kolokwialnie, strzała. I tutaj też, o, widać, kawałeczek odleciało. No pewnie, że to tam nie wpłynie jakoś może na, na żywotność i na pracę rozrusznika, no ale to też wymagałoby tutaj pewnie sprawdzenia i, i naprawy, ewentualnie wymiany. No mamy paneweczki, widać ślady są tutaj troszeczkę gdzieś tu tak. Za ciekawie to niestety nie wygląda. No ale co nie zmienia faktu, że serce, serce, powtórzę <laughs> jeszcze raz, serce pękło. No nie wytrzymało, to już nawet nie zawał, a, a kompletna agonia, jeżeli chodzi o silnik. O, tak wyglądają paneweczki na korbowodach. Pytanie, czy silnik faktycznie ma dwa i pół tysiąca? Dzisiaj się tego nie dowiemy. Klient, kupując kombajn, na pewno był przekonany o słuszności swojej decyzji i że kupuje silnik całkiem, całkiem w dobrym stanie. Tutaj widzimy już jakąś uszczelkę. Kto wie, czy ktoś tu wcześniej czegoś nie robił, bo tutaj jest i silikon. Nie, fabrycznie raczej się na silikony nie składa, więc tutaj bym nie wykluczał, że też mogło coś wcześniej w tym silniku być. Na przykład może, może była już sytuacja, że była woda na, na tłoku i, i doszło do zgięcia korbowodu minimalnego, bo minimalnego, a gdzieś tutaj potem osłabione miejsce, no niestety mamy efekt taki, jaki mamy, że w zasadzie tak zwane zwłoki i można zrobić sekcję zwłok tegoż tutaj oto silnika. Głowica wygląda nieruszoną, bo też tutaj w pierwszym momencie myśleliśmy, że może się urwał tłok, co się niestety też zdarzało w tych modelach silnika, ale tutaj po głowicy jakoś nic specjalnego nie widać, żeby tutaj coś się działo, a były takie przypadki, że właśnie urywał się zawór, wpadał do komory spalania i robił spustoszenie w silniku. Tutaj no, nic się takiego akurat z głowicą nie wydarzyło. Głowica jest ok. No, pewnie, że trzeba by ją też tutaj sprawdzić, zawory, ewentualnie przeszli, przeszlifować, oczyścić to wszystko, ładnie dotrzeć. No, obudowa rozrządu. No trudno powiedzieć, no, czy tutaj coś było wcześniej robione. Troszeczkę zastanawia właśnie tutaj ten, te fragmenty takiego silikonu, tak jakby to kurczę ktoś wcześniej już rozbierał. Tu też widać było też wyciek tego oleju właśnie poprzez ten sznurek łojowy, że wyciek już tu był dosyć spory, że teraz już to jest tam troszeczkę oczyszczone, ale tutaj gdzie przychodzi w kole zamachowym, gdzie przychodzi to sprzęgło przeniesienia napędu na przekładnię główną, to tutaj było dosyć mokro. No i tu widać, że to jest, ten sznurek jest twardy. Naprawdę, że kurczę nie miał prawa uszczelniać. Czy przebieg, a propos tego przebiegu, no to, to taka ciekawostka, że tamten, tamten silnik, który robiliśmy i który moim zdaniem panewki miał w lepszym stanie, on miał ponad pięć tysięcy godzin przepracowane i był w kombajnie mega, w średnim mniej wielkości gospodarstwie, gdzie nie można powiedzieć, że był tam by jakoś nadmiernie eksploatowany. Ten silnik z kombajnu Lexion, panewki wyglądają znacznie gorzej. No, może to być efekt też dbałości o sprzęt poprze- przez poprzedniego użytkownika i częstotliwością zmiany oleju, bądź też jakości oleju.
Ale no zużycie wskaz-, to zużycie, a zużycie tamtego, tamtych panelek w tamtym silniku, no to tutaj jednak te wyglądają znacznie gorzej. A tamten silnik miał ponad pięć tysięcy, a ten ma tylko dwa i pół tysiąca według wskazań licznika w kombajnie, więc tutaj można by się pokusić o to taką teorię, że kto wie, ile ten silnik faktycznie w swoim życiu przepracował, bo to może być razy dwa. Przecież kombajn, nawet gdyby pracował przez dwadzieścia dwa lata, to sto godzin rocznie. Kto, kto kupuje kombajn, żeby pracował sto godzin rocznie? Chyba jacyś pasjonaci, a już chyba nie Niemcy, bo tam kombajn naprawdę musi na siebie zarobić, rachunek ekonomiczny musi się zgadzać, nie ma innej opcji, więc jeżeli ktoś sto godzin pracował kombajnem w ciągu roku, no to chyba jakiś hobbystycznie, ja bym tutaj przypuszczał, że ten kombajn, no i silnik, chyba ten licznik mają troszeczkę, troszeczkę zmodyfikowany. No na przykład razy dwa, a no trzy to bym się chyba nie odważył, ale kto wie, czy nie razy trzy, że zamiast dwa i pół jest siedem i pół. No trudno teraz tutaj dokładnie ocenić, no ale tak jak mówiłem, turbina też tutaj po turbinie, to tam w tej medze, która miała te pięć tysięcy godzin, tam turbosprężarki akurat nie robiliśmy, nie było jeszcze takiej potrzeby, natomiast tutaj turbosprężarka, no to przysłowiowa świnia w patyku, tak to jest tu rozwalone, ale mówię, to może być jakby dwie, dwa, dwie przyczyny. Przebieg lub dbałość o maszynę poprz-, przez poprzedniego, myślę poprzedniego, bo ten przez dwa lata to by ciężko było tak maszynę zajechać, żeby ten użytkownik w ciągu dwóch sezonów, gdzie też nie ma duże, dużego areału, żeby tak można było zużyć, no chociażby turbosprężarkę, czy te panewki, które tutaj było widać, że są już troszeczkę naprawdę za ciekawie to tu nie wygląda. No ale to już jest chyba słodka tajemnica właściciela i sprzedawcy, handlarza, który ten kombajn sprowadził z Niemiec. Niemiec płakał, jak sprzedawał, ze szczęścia, a handlarz też, myślę, że jak sprzedawał, to wiedział, co robi i I że to no, jest w, jak, w takim stanie, jakim jest. No, a teraz nam pokazało, że powiem, maszyna pokazała rogi, a ściśle mówiąc kopyto, które wytknęła sobie bokiem. Tymczasem tyle więcej o tym silniku tutaj nie będziemy mówić, bo na razie jeszcze nie jest do końca rozebrany. Mechanicy już poszli do domu, no bo od godziny szóstej w zasadzie na nogach byli, żeby dojechać do klienta, wymontować. Tu jeszcze najważniejsze rzeczy zdemontować, żeby wiedzieć, co jest pouszkadzane z grubsza, żeby się przymierzyć do wyceny i, i wybrania wariantu, bo tutaj też jest dosyć istotny wariant naprawy, czy, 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 czy szukania silnika innego, bo też by też takie trzeba rozważyć, ewentualnie no, panewki główne, też widać ślady zużycia dosyć znaczące, także i mostki. No, wygląda to, bym powiedział, dosyć średnio, jak mówiąc, że Mercedes, niektórzy mówią, że bez gwiazdy nie ma jazdy, no i bez korbowodu też dalej nie pojedziemy. Tymczasem serdecznie dziękuję za uwagę. Zapraszam oczywiście do subskrypcji naszego kanału, łapkę w górę, no i do usłyszenia w następnych odcinkach. Myślę, że będą coraz ciekawsze, tym bardziej, że sprzętu się teraz znowu na warsztacie troszeczkę nazbierało, a następne jadą, więc będzie ciekawie.